A, halo?
Dzień dobry, Mateusz z tej strony, ojciec Jacka. Ja się do liceum dodzwoniłem.
Tak, dzień dobry.
Proszę panią, bo jest e, taka sprawa, no to jest piąty, szósty dzień szkoły, już nie liczę, ale e, syn taki chodzi e, po domu, wie pani co, e, snuje się.
Tak.
Mówi, że mu się e, szkoła znudziła już trochę.
I?
To e, czy jakieś urozmaicenia można by wprowadzić tam e, między lekcjami, żeby tak się nie nudziły te dzieci, albo w, le- w lekcje nawet coś wdrożyć, wie pani?
Wie pan co, że mm, nie wiem, co panu odpowiedzieć.
Żeby tej rutyny nie było, żeby coś się zmieniało, wie pani.
Mówiłem ci, żebyś nie dzwonił nigdzie, a ty tylko...
Ale w której klasie jest dziecko?
B.
To jest w pierwszej, w której?
B.
W pierwszej B jest dziecko, Jacek.
Po podstawowej? Po gimnazjum?
Ja po gimnazjum. Wie pani, takie jakieś integracyjne zabawy, jest taka opcja w ogóle? On lubił bardzo chodzi lisek koło drogi, jak był mały, to pamiętam, jak dziś.
Wie pan co, no nie, no to jest liceum, to już nie ma czegoś takiego.
Komputery, żeby więcej na komputerach można było.
Czy na komputerach pyta tutaj, żeby można było pograć coś, tak?
Wie pan co, będą zebrania, są wywiadówki we środę, może w ten sposób, bo dzisiaj nie ma pani dyrektor, więc nie przełączę, ale w środę jak najbardziej.
Jakieś gry, żeby były.
Że, żeby gry by, a tej pani dyrektor może pani szepnąć, żeby gry były jakieś?
Proszę sobie podejść, dobrze? Dobrze, znaczy no powiem, że, że był taki telefon, że... Ale to w ramach lekcji?
No ja wiem, no w ramach lekcji, no wie pani, bo to i się nie, nie znudzi dziecko i się dotleni, no.
Ale chodzi panu o lekcję W F u?
Ja mówię o innych lekcjach, no przecież na przyrodzie też można po lesie zobaczyć co tam i oglądnąć szyszki.
O inny. No to już naprawdę, to musi pan już podejść i rozmawiać z panią dyrektor, bo ja tutaj no naprawdę nic nie pomogę.
Bo nu- nudy są straszne.
Zobaczymy co będzie, bo ja tak, wie pani.
Zapraszam w czwartek, we środę.
Kochane dziecko moje, dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo, do widzenia.
Do usłyszenia.
Jacek Tomkowicz i Mateusz Opyrchał. Lepsza połowa dnia w R M F F M.